Cześć wszystkim, to Ignacy z Japonii. Dzisiaj opowiem o dziwnym fakcie o geografii w języku japońskim. Jeśli chodzi o nazwy toponimiczne w Japonii, to znacie nazwy wysp i dużo miast. Japonia składa się z czterech głównych wysp, czyli Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu. Może nie wszyscy znają te nazwy, ale są w miarę znane. Pewnie miasta lepiej znacie. Tokio, Kyoto, Osaka, Sapporo, Yokohama, Hiroshima i tak dalej. Ale jak nazywamy inne kraje po japońsku, to pewnie nie wiecie. Większość krajów nazywamy podobnie jak po polsku, czyli France jako Francja, Rosja jako Rosja i tak dalej. Ale niektóre kraje nazywamy bardziej po japońsku. Przykładami tego są przede wszystkim Chiny i Korea. Chiny to Chugoku, Chugoku, a Korea, w sensie Korea Południowa, to Kankoku, Kankoku. Goku i koku to są warianty i oba oznaczają państwo. Chu to środek, więc Chugoku to będzie państwo środka, tak jak mówią Chińczycy. Nie wiem, jak przetłumaczyć Kankoku, bo kan to jest znak, który jest używany tylko w tym kontekście. A dzisiaj chciałem opowiedzieć o Chugoku, czyli o Chinach. Ten kraj po japońsku nazywa się Chugoku, tak jak powiedziałem, ale w Japonii jest region, który nazywa się tak samo. To jest region Chugoku, który obejmuje przede wszystkim Hiroshimę. Jest w zachodniej Japonii, między regionem z Osaką i Kyoto, a Kyushu. Ale to japońskie Chugoku nie oznacza państwa środka, tylko region pomiędzy. Tutaj Chu jest rozumiany jako coś, co jest między dwiema rzeczami, chociaż to jest i tak to samo słowo, co środek. Po japońsku koku i wariant goku i jeszcze jako rodzimie japońskie słowo kuni oznaczają nie tylko kraj jako państwo, ale też region, prefekturę i tak dalej, zależnie od kontekstu. I akurat Chugoku to jest region pomiędzy dawnym centrum Japonii a Kyushu. Dawne stolice Japonii znajdowały się w regionie Kinki, gdzie są obecnie Osaka, Kyoto i Nara. A w północnej części Kyushu, obok obecnego miasta Fukuoka, było Dazaifu i to funkcjonowało jako filia rządu, bo to jest region geopolitycznie bardzo ważny. I nazwali region pomiędzy nimi Chugoku, bo stolica i Dazaifu to były dwie bardzo ważne funkcje Japonii. Jest jeszcze hipoteza, że Chugoku oznacza region w średniej odległości. Region ze stolicą był regionem bliskim, a Kyushu było regionem dalekim, to Chugoku będzie automatycznie regionem średnio dalekim. W każdym razie Chugoku jako Chiny i Chugoku jako region w Japonii pochodzą od tych samych słów, a bazują na innych znaczeniach, więc to jest zbieg okoliczności. Żeby rozróżniać te dwa pojęcia, najczęściej do nazwy regionu dodajemy chiho, chiho, czyli region. Więc na region Chugoku mówimy najczęściej Chugoku Chiho, Chugoku Chiho. A samo Chugoku to zazwyczaj będą Chiny jako kraj. Dlatego nie ma pomyłki, ale i tak to jest ciekawe, że w Japonii też są Chiny. Przynajmniej tak brzmi. W Polsce mało się mówi o regionach w Japonii i nazwa Chugoku nie jest znana, dlatego pomyślałem, że warto nagrać o tym odcinek. Mam nadzieję, że ten odcinek Wam się spodobał i do następnego odcinka. Cześć! Na koniec mała reklama. Prowadzę działalność muzyczną pod pseudonimem Sukimashikanai. Mam na YouTubie osobny kanał na muzykę, Sukimashikanai Music, i tam można posłuchać mojej twórczości. W lipcu ukazała się nowa płyta pod tytułem Noyori. Można jej posłuchać na YouTubie, na muzycznym kanale i na serwisach streamingowych. Tutaj na górze macie link do muzycznego kanału, a na serwisach streamingowych możecie mnie znaleźć pod nazwą Sukimashikanai. Po szczegóły sprawdźcie opis tego filmu. Zapraszam.